Hasta la vista, baby!
Dzień dobry, witam. Jedna już chyba naprawdę z ostatnich poprawek przy mojej konsoli. Wybebeszyłem starego laptopa. Wyjąłem przewody do karty Wi-Fi. Wpiąłem, wypuściłem przez taki otwór techniczny w obudowie, a końcówki anten Wi-Fi zaizolowałem. I konsola ma już dojście do internetu. To by było tyle. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.